Wtorek, jedenasty dzień maja, Alina Kucharzewska, witam Państwa w Miejskim Programie Informacyjnym. W dzisiejszym programie zobaczycie Państwo między innymi jak przebiegała akcja Bractwa Kurkowego Motocykl ratowniczy dla Rybnika, czwarta Rybnicka Olimpiada Przedszkolaków, a także Studencki Festiwal Nauki.
Rybnickie Bractwo Kurkowe było inicjatorem akcji Motocykl ratowniczy dla Rybnika. Akcja ta ma na celu zebranie pieniędzy na zakup bardzo podobnego do tego motocykla ratowniczego. Wyposażony w sprzęt ratownictwa medycznego i wyspecjalizowaną w ratowaniu życia ludzkiego załogę miałby pomóc pogotowiu ratunkowemu. Kolejne zbiórki dokładały do motocyklowego konta coraz więcej złotówek, ale rybniczanie coraz mocniej wspierali także tą akcję.
Spotkania w dzielnicach z ludźmi, korzystanie z zaproszeń, odzew organizacji, poszczególnych obywateli tego miasta jest coraz większy. Wszyscy coraz bardziej czują, o co tutaj chodzi.
Mocną pomocą dla akcji było zaangażowanie rybnickich firm i zorganizowanie w Rybnickim Centrum Kultury aukcji przedmiotów znanych osób. Jednak największą cegiełką motocyklowej akcji okazały się srebrne krople życia. To właśnie one w znaczący sposób przyczyniły się do tego, że kwota pozyskana w czasie jednego wieczoru przekroczyła pięćdziesiąt tysięcy złotych. I choć jest to dużo, wciąż potrzebne będzie wsparcie, bo prócz zakupu motocykla Bractwo Kurkowe chce, by był on także dobrze wyposażony w sprzęt do ratowania zdrowia i życia ludzkiego. dwanaście i siedem dziesiątych miliona złotych to wartość kosztorysowa obwodnicy, jaka ma być kolejnym odciążeniem dla centrum Rybnika, a połączyć ulicę Budowlanych z rondem na skrzyżowaniu ulic Podmiejskiej i Rudzkiej. Co istotne, ponad dziesięć milionów złotych na tą inwestycję udało się pozyskać ze środków unijnych.
Głównie chodzi o to, że ruch tranzytowy, który wchodzi do naszego miasta z kierunku ulic Raciborskiej, Wodzisławskiej, no w tej chwili są remonty, ale te remonty się za niedługo zakończą, żeby nie kierować ulicą Kotucza, dalej w konsekwencji czy na ulicę Wyzwolenia, ale żeby kierować bezpośrednio na ulicę Rudzką i w konsekwencji do drogi krajowej siedemdziesiąt osiem.
Chociaż kierowcy narzekają na kolejne remonty, to te prace w czasie ich trwania nie będą miały wpływu na ruch na terenie Rybnika, za to po ich zakończeniu powinno jeździć się znacznie lepiej. Umowa na wykonanie została podpisana, więc drogowcy już wkrótce rozpoczną pracę.
Studenci, a także uczniowie szkół ponadgimnazjalnych wzięli udział w Festiwalu Nauki, jaki został zorganizowany na terenie rybnickiego kampusu. Kilka dni wykładów, zajęć warsztatowych oraz wielu naukowych spotkań. Niektóre naukowe spotkania cieszyły się większą popularnością, niektóre w auli Uniwersytetu Śląskiego gromadziły mniejszą liczbę słuchaczy, jednak organizatorzy cały festiwal podsumowują na duży plus.
Jeżeli pojawiłoby się tylko kilka osób na auli, zawsze jest to sukces, dlatego że są to osoby, które tak naprawdę interesują się tym, na co przyszły, to, czego słuchają, w związku z czym w, jaki, w jakikolwiek sposób się rozwijają.
Zgodnie z zapowiedzią studentów, Festiwal Nauki w Rybniku odbył się kolejny raz, kolejny raz udało się osiągnąć wyznaczony cel, dlatego już za rok kolejna edycja. Tymczasem już od jutra studenci w Rybniku rozpoczynają juwenalia. Akademicki Dzień Sportu, a także duża doza koncertów i imprez towarzyszących mają uświetnić studenckie świętowanie. Szczegółowy plan imprez w ramach juwenaliów dostępny jest na stronie internetowej pod adresem w w w kropka juwenalia kropka rybnik kropka p l. W dzisiejszym odcinku miejskiego programu informacyjnego zaglądamy do dzielnicy Smolna. Właśnie stąd wywodzi się ten oto młody człowiek, Karol Mental, który został mistrzem Europy w jazz dance. Karol o swoim sukcesie opowiadał w czasie spotkania z prezydentem miasta Rybnika i mediami w urzędzie. A początek tanecznej przygody młodego rybniczanina był przypadkowy.
Moja sąsiadka y, chodziła do tego Mirażu zespołu i zaprosiła mnie na koncert. No i wtedy były eliminacje do tej grupy najmłodszej i czy mama mnie spytała, czy bym spróbował zacząć taką karierę. No zgodziłem się, zatańczyłem, dostałem się.
I tak rozpoczęło się pasmo zwycięstw, którego póki co największym sukcesem jest tytuł Mistrza Europy. Na tym jednak Karol, jak zapowiedział, nie zamierza poprzestać. Już niedługo, bo w najbliższy weekend w dzielnicy Smolna odbędzie się festyn gromadzący tradycyjnie już Smolnioków, czyli mieszkańców tejże dzielnicy, ale mile widziani są także goście z innych zakątków Rybnika.
Zapraszam w imieniu organizatorów wszystkich mieszkańców dzielnicy Smolnej i ich gości, także sąsiednich dzielnic, na festyn piętnastego maja w sobotę na parking przy zbiegu ulic Raciborskiej i Zebrzydowickiej. Liczymy na Wasz udział i zapraszam do dobrej, miłej zabawy.
Przygotowane jest wiele atrakcji, tak by każdy znalazł coś dla siebie. Relacja z przebiegu spotkania Smolnioków już za tydzień w miejskim programie informacyjnym.
Dzień Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną obchodzono w czasie uroczystości w Rybnickim Centrum Kultury. Zgromadzeni w R C K wysłuchali wykładu dotyczącego godności ludzkiej.
To, że każdy człowiek ma swoją godność, jest oczywiste. Taki dzień jak dzisiaj przypomina nam o tym, że osoby z ograniczeniami jakimiś mogą mieć wrażenie, mogą mieć poczucie, że ich godność jest inaczej traktowana, a dzisiaj jest okazja do tego, żeby wskazać na to, że to jest godność człowieka, po prostu. Nie ma różnych godności, jest godność człowieka.
I właśnie Dzień Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną ma służyć temu, by przypominać o tym fakcie. Zdaniem Janiny Pol z Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Koło w Rybniku, w mieście coraz więcej robi się dla osób niepełnosprawnych.
Mamy szkołę życia, mamy szkołę specjalną dla osób niepełnosprawnych, mamy ośrodek wczesnej interwencji, mamy środowiskowy dom samopomocy osób niepełnosprawnych, mamy dwa warsztaty terapii zajęciowej. W tej chwili będą powstawać zazy.
Dzieje się coraz więcej i coraz częściej osoby niepełnosprawne mają okazję do tego, by pokazać, że mają takie same plany i marzenia jak osoby pełnosprawne. Pamiętajmy o tym nie tylko w czasie Dni Godności. Odśpiewanie hymnu państwowego i prezentacja symboli rozpoczęła Rybnicką Olimpiadę Przedszkolaków. Najmłodsi rybniczanie stanęli do boju o olimpijskie medale po raz czwarty. Maluchy miały do pokonania sześć konkurencji, wśród których znalazły się skoki, slalomy i jeszcze kilka innych, równie sportowych konkurencji. Wszystko po to, by maluchy w wesoły sposób ćwiczyły sprawność fizyczną.
Trzeba wzbudzić wśród dzieci jakąś krzepę fizyczną. Pomysł, żeby rozruszać dzieci, żeby wiedziały, co to sport, a sport to zdrowie, a ponieważ my wyznajemy zasadę, że w zdrowym ciele zdrowy duch, więc chcemy, żeby ta zasada jakby zaowocowała od najmłodszych lat u naszych przedszkolaków.
I jak widać, organizatorom ten zamiar każdego roku udaje się zrealizować bardzo dobrze, o czym świadczy obecność blisko stu sześćdziesięciu przedszkolaków z Rybnika i gmin ościennych. Zacięta rywalizacja sportowa, doping kolegów, a także oprawa imprezy sprawiły, że tego dnia każdy przedszkolak mógł poczuć się jak prawdziwy olimpijczyk. Kilkudziesięciu ping-pongistów stanęło do rywalizacji w turnieju Olimpia Gont Cup dwa tysiące dziesięć, jaki odbył się w rybnickiej dzielnicy Kamień.
Inicjatywa powstała w czasie zebrania Rady Dzielnicy i z roku na rok przyciąga ona coraz większą rzeszę chętnych do rywalizacji.
No, żeby w jakiś sposób wciągnąć młodzież do uprawiania sportu, kultury fizycznej, no, urodził się na którymś posiedzeniu Rady Dzielnicy taki pomysł, między innymi naszego radnego dzielnicy Józka Piątka, który jest fanem popularyzacji sportów, a przede wszystkim turniejów ping-pongowych.
Zawody są prowadzone w formie otwartej, dlatego też do rywalizacji może stanąć każdy bez względu na wiek. Dla najlepszych ping-pongistów przygotowano puchary i nagrody rzeczowe.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku Miejskiego Programu Informacyjnego. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia już za tydzień, osiemnastego maja.